Od zawsze liczył się dla mnie człowiek, ten najbliższy memu sercu, członek rodziny, przyjaciel, koleżanka, a także ten obcy, który tej rodziny i przyjaciół nie ma. Jak byłam dzieckiem, pamiętam, jak siadałam na drewnianym krześle i wspinałam się na kolanach, aby sięgnąć stołu. Obserwowałam moją babcię, jak przygotowywała dla nas ulubioną zupę. Uwielbiam ten czas, tą krótką chwilę, która dawała mi ogrom radości i poczucia bezpieczeństwa. To wtedy rozmawiałyśmy o tym, jak minął mi dzień, a w późniejszych latach o tym, jak miałam problem, który wspólnie rozwiązywałyśmy.
We wrześniu 2023 stworzyłam akcję Wasza Chorzowianka, dzięki której mam możliwość dzielić się z Wami ciepłymi posiłkami,
Mile spędzonym czasem i poradą w każdy czwartek w parafii Ducha Świętego w Chorzowie. Przy dobrym jedzeniu można rozwiązywać wszystkie problemy, od tych najmniejszych do najtrudniejszych. Empatia w działaniu to myśl, z którą kładę się spać i pierwsza rzecz, o której myślę, wstając rano. Niewielka pomoc czy zwykła rozmowa może zmienić czyjeś życie. To tak jak moja córka zmieniła moje.
Bardzo długo zastanawiałam się, co powiedzieć o mojej mamie. Prawda jest taka, że cokolwiek bym nie powiedziała, zawsze będzie to subiektywna ocena. Dlatego skupię się na faktach. Mama pracuje z ludźmi i pomaga ludziom, odkąd pamiętam. Dla niej to zawsze była swego rodzaju misja. Ja ją podziwiałam, że potrafi pracować z osobami niepełnosprawnymi, ale z jej perspektywy to nie było potrafię, to było chcę. Mama trzyma w swojej walizce zwanej życiem całkiem spory bagaż doświadczeń. Myślę, że to dzięki niemu jest taką osobą, a nie inną i chce robić to, co robi. Potrafi spojrzeć na daną sytuację z różnych perspektyw, dlatego rozmowa z nią jest zawsze wartościowa.
Kiedy stałam na rozdrożu życiowym, to tak jak kiedyś babcia służyła mi dobrą radą, tak teraz jest to moja córka. Uwierzyła we mnie, że dam radę, że mogę zmienić nie tylko swoje życie, ale także życie innych. Miała rację. Codziennym wsparciem dla mnie jest także mój mąż, który jest. Zawsze poda pomocną dłoń i spełni moje najbardziej szalone pomysły.
Jola to jest wspaniała matka, żona i babcia. Kobieta do rany przyłóż. Kobieta, która jest w stanie zrobić wszystko, żeby pomóc tylko drugiemu człowiekowi. Jolu, ty wiesz, że ja wiem, że ty wiesz.
Na własnym przykładzie przekonałam się, że otaczając się ludźmi, którzy cię wspierają, zawsze służą dobrą radą i po prostu są, czujemy się lepiej, bezpieczniej. W jednej rodzinie się rodzimy, a tą drugą sami sobie wybieramy. Moją rodziną są mieszkańcy Chorzowa. Wszyscy co do jednego, a w szczególności najbardziej potrzebujący. Samotni, porzuceni i zaniedbani. Dlatego powstała Wasza Chorzowianka oraz pikniki Spotkajmy się razem, gdzie zawsze jestem, wysłucham i sprawię, że będzie lepiej.
Jola to dobra dusza.
Niesamowicie twórczą, aktywną osobą.
Wulkan energii.
Jola jest dla mnie osobą bardzo ambitną.
Dobrą, z sercem na dłoni.
Osoba, do której można zadzwonić w każdym momencie, o każdej porze dnia i nocy.
Że jak jej zamkną drzwi, wejdzie oknem.
Pani Jola bardzo dużo doradza i ogólnie pomaga.
Z niesieniem pomocy wychodzimy poza mury budynków i na większą skalę organizujemy także eventy na świeżym powietrzu. Na cyklicznych spotkaniach podczas pikników rodzinnych Spotkajmy się razem atrakcji nigdy nie brakuje. Z ogromną przyjemnością gościmy całe rodziny oraz ich dzieci z niepełnosprawnościami. Nasi przyjaciele i wolontariusze pomagający w organizacji zapewniają nam nie lada atrakcje. Czwartkowy ciepły posiłek dla samotnych i najbardziej potrzebujących. Zajęcia edukacyjne i rozwojowe dla niepełnosprawnych dzieci. Spotkania dla samotnych matek i pomoc w dostarczaniu najpotrzebniejszych produktów czy mebli. Wsparcie w wypełnianiu kłopotliwych wniosków. Organizacja wspólnych wyjazdów i rozmów przy kawie. Te spotkania i wy, chorzowianie, napędzacie mnie do działania. Dzięki waszej pomocy udało się już tyle osiągnąć. Teraz czas na kolejny krok. Mój Chorzów to wasz Chorzów. Razem możemy więcej. Obdarzcie mnie tym zaufaniem. Nazywam się Jola Keler i pomóż mi pomagać ludziom.